<laughs> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Lodowy Stalker sto siedemdziesiąt cztery dni już. Czyli musi być sto osiemdziesiąt cztery, kiedy będzie puma dopiero aktywna. Mam nadzieję, że ten licznik cały czas się nabija w regionach, w których puma jest obecna, bo tu jest cisza. Nie znaleźliśmy też żadnego świątecznego prezentu od Hinterlands. Widocznie tylko rózgi nam zostawiają, bo byliśmy niegrzeczni. Nabijaliśmy się z Ralfa i teraz tak to właśnie jest. Czemu to tu stoi? Uuu, nie wierzę. Mogę zmorfować się z, z dzbankiem. A dzbanek może się zmorfować z radiem? Tak po części. Dobra. Szukamy dalej. Może za lustrem coś mi... <laughs> To byłaby heca, jakby Hinterlands jeszcze coś ukryło za tymi przedmiotami. Nie tyle Hinterlands, co no jakiś rozbitek tutaj mógł tak kombinować. Dobra, lecimy na Raikena, gdzie zostawimy młot. I potem na Hibernię. No i kurczę, trzeba będzie zacząć myśleć o jakiejś alternatywnej wyprawie. Tu wyzeruj mi pięknie. Tu wyzeruj mi. I wyzeruj. Super. I biegniemy. Chyba że w komnacie horrorów zostawili jakieś prezenty <laughs> świąteczne. Dla nowych, czy to nie weteranów widzów? Komnata horrorów tutaj na przylądku Pustki. To takie miejsce, gdzie musicie uważać, taka jaskinia. Bo są tam horrory. Tylko tyle powiem. Nie dla ludzi o słabych nerwach ta jaskinia tam. Resztki energii, ale i tak nadchodzi mrok, więc będziemy odsypiać w Hibernie. Po, po Raikenie zahaczymy o baraki.
Ale w Rajkanie nie spodziewam się świątecznych podarków. No to tylko moc rzucimy, zajrzymy na górę i lecimy dalej. Co to? Kaptur z Polaru. Do bazy Alfy.
I'd better find some water.
O, znalazłeś. Tak skitrali? Nie wiesz. Nic. Żadnych specialów. O, tu nie można zrobić przemeblowania. Za duże skosy, chyba by zwariowała gra. trzydzieści sześć. Czemu aż tyle? trzydzieści dwa. Zostaw to na czarną godzinę, gdy już nie będzie czym rozpalać. A. No. Węgli nie będę brał. Węgle mogę odzyskać w jaskini. Wiem, że układałem ścieżkę z nich, ale zostawię sobie jeden awaryjny. Ile z tego oleju? Zaraz trzeba będzie go nabić. Tu przy wyjściu wywalimy. Albo u wyjścia z jaskini tranzycyjnej. Nic. O!
I could use this.
My mamy jaki teraz? Taki. No to ten się bardziej rzuca w oczy. Do bazy Alfy. Kolekcja termosów. Nie wiem, ile w sumie jest do zdobycia. Masa? trzydzieści jeden. Lecimy na hibernię. Ojejku. A kto to się tu zespałnił?
Damy radę? Czmychnąć stąd, żeby na nas nie polazł? Jakby co, tu mamy wejście. O nie, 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 nie. Mm. Aha. <laughs> Fajnie, że ja mam czym polować teraz z grubej rury. Nie, no to wejdę na chwilę i się zobaczę jeszcze na pięterko. O, ten, na, na mostek zajrzę. A potem się ogrzeję. Tu mnie nie widzi. Nie ma, nie dali nic. Ile tu jest stopni? Spróbuję przyspieszyć tutaj, zobaczę czego... O, ucieknie tam, gdzie miał uciec.
Feels like something is sapping my energy.
No to lepiej wejść do środka, wtedy nie, nie ma aktywnego śledzenia ścieżki, musi wylosować jego pozycję. Dobra, poszedł se. Ja tu nie mam czasu na zabawy z niedźwiedziem. O wilku. O wilku mowa. Co tu jest grane? Nie przejdę? Oczywiście, że nie. No i co? Przez te minuty, które przyspieszyłem, piętnaście minut, on się wyładował totalnie. Gdybym przyspieszył tyle samo, będąc przy nim, to widzieliście, widzieliście, co się dzieje. Przeszedłby tak tu, tu i może tyle. A teraz go wcięło totalnie. Co jest mi na rękę? Muszę zatoczyć większe koło, bo tu idzie menda. Nie wiem, tędy chyba i tak nie przejdzie. Nie wiem, czy one już trochę nie zboczyły z kursu przypadkiem te spawny, a może mi się wydaje. Więc jak to było? Zobaczmy. Zwykłe drzwi. Co widzimy po wejściu od razu? Ciucholand. Racja wojskowa. Więcej. No, to to bym wziął. To bym wywalił. Trochę przesada. Okej. Wyłącz. Wyjdź.
Kucnij. Kliknij na krawędź drzwi.
The sun's setting.
Nie wiem, czy to się tak robiło dokładnie. Ale chyba nie. Tam są dwie pary drzwi, chyba że już to naprawili. Jedne prowadzą do innego świata. <laughs> To dosłownie. Co tu jeszcze jest? Suszone skóry, jakieś naprawianie. Przeczytane? Nie jest przeczytane. To będzie przeczytane. O kurczę, jakie zapasy. W jakim stanie?
Let's hope I never have to use this on anyone.
No, może faktycznie lepiej, żebyś nie próbował. Zostaw to nam. Zrobimy tak. Zostawimy lepszy. Się zaopiekujemy tym znaleźnym. Mhm. Tak, bo nie wystarczy przełożyć. No, przewijaj to teraz wszystko, Mackenzie, bo ty tak lubisz się bawić. To przed snem wyczyścimy. Co tu jeszcze jest? Myśmy tu dużo działali. Ja lubię pustkowie. Jest fajna, mała, kompaktowa mapa, na której dużo się dzieje. Do tego jest ładna wizualnie. Kolejna lampa. Co my tu mamy?
Could end up being useful.
zero sześćdziesiąt siedem. To by trzeba było gdzieś zrzucić. Może z tej strony jaskini tranzycyjnej. Masa? trzydzieści jeden, trzydzieści. Nie jest fatalnie. No to co? Jeszcze hibernia i, i się poddajemy, bo to już nic. Jeszcze tamte biura przy... Z drugiej strony hiberni i tyle. Jakaś skrytka kiedyś nie była? Przeszukana została? Powiem, że przy torach kolejowych jakoś przy tych wagonach była. Już tyle save'ów miałem, że nie wiem, co jest co. Musiałem tu być, to znaczy, że musiałem być w skrytce.
Jak tu stajemy z kaloriami? Gotowane. No to wsuwaj. Lubisz takie rzeczy jeść. Oj, nie pamiętam, gdzie to było nawet. Czy to na wagonie było? To musiało być już przeszukane tu. O. Dobra, od góry sobie to przeszukamy. Resztki energii. No i pomysły się kończą. Gdzie tu już szukać premiowych ciuszków? Chyba nie będzie nam dane. Jeszcze jednych zapałek nie chcesz doczytać? Na pewno? Heh.
Lamp fuel could be useful.
Więcej by się przydało tego paliwa luzem do lampy. Kilka puszek ze szprajem możecie zamienić na to. Gracze wam będą wdzięczni. Ech, nie pilnujesz sweterka, który świeci w nocy? Szkoda. Resztki energii. Tak, tu będziemy odsypiać. Będzie szybszy odcinek chyba dzisiaj też. O, się człowiek naszukał tego i nic. Nie wiem, obstawiam jakoś zni- zniszczoną kolej bardziej i...
I need to drop some.
Czy dom alpinisty. Matkę w Milton. Dom. Już myślałem, że jakaś rzadka. Jakiś rzadki ciuszek. E, it's. Chustki.
Mega pusto. Już wszystko przeszukane. Coś mnie ciekawi, nawiasem mówiąc teraz. Tu dalej jest opcja meblowania. Dostępna.
Too tired to think straight.
Ojejku. Czy to oznacza, że teraz... A nie sprawdzimy tego, bo już jest rozwalone. Czy można to sobie obmeblować i znaleźć? Wstawiam, że raczej tak. <laughs> Kolejna piła, no nie. Już nie śmieszkujcie, nie biorę. To nic, jeszcze tylko rurą trzeba zajrzeć do góry i, i tyle. I się poddaje. Nic. Ile akumulatorów tu jest? Wow, jakie skupisko przedmiotów.
Go.
Ile to ma? jeden sześćdziesiąt. To się zużyje. To jest aktywne, tak? To lej. Zapas? Pół litra. Gdzie to jest? zero trzydzieści. A, czyli kumulatywnie mam tyle w zapasie z tymi małymi dziadami. No dobra, no to do rury jeszcze i, i pozamiatane. Stakują się? Nie, dalej stakować nie umiemy. Jeszcze tu szybko. Czerwone pudło znaleźnych. Ja, ile akumulatorów. Oszaleli. Ojejku. Potrafiłem do piekła.
I wonder if I can drop any of this gear.
Tak będzie wyglądało piekło. Mackenzie poruszający się z tą prędkością. Całą wieczność. O, w końcu. Kurczę, niezły stos akumulatorów tutaj.
Jeszcze jakiś piąty? Nie? <laughs> Dobra, wiem, starczy tego. Zobaczmy jeszcze kryjówkę i tyle w temacie. No nie. Sorry, nie mogłem się powstrzymać. I żadnych więcej. <laughs> Bo znowu będę niósł. Tu był. Nie. Nie dali. A nic, próbowaliśmy. Jakaś amunicja. Niech zostanie tak symbolicznie. Fajnie to wygląda. O, to dobry skrót jest akurat, się nie męczyć w tej róży. I nadeszła pora, by spać. No nic, próbowałem. Próbowałem ile się dało. Głodni jesteśmy. Coś by trzeba było zjeść. To by trzeba było ogarnąć. Co by ogarnął? Eee, dary morza. Nie, nie ma sensu się tu bawić w nic innego. Żeby był odcinek też kompletny, jeżeli chodzi o długość. Chyba tak to zrobimy. Widać coś? Kurczę, cienko. Tu dużo było rzeczy zrzuconych w tym baraku, ale nic do jedzenia. Co mamy z zapasu? osiemset kalorii. tysiąc sto plus trochę w żołądku jest. E, dożyłby do jutra. A w tych warunkach nie chce mi się bawić. Szukanie czegoś po omacku? Czemu nie ugotowane? Są kalorie, no. Ach. Dobra, znajdźmy sobie legowisko jakieś. Nie ma jakichś kalorii. Nie ma. Heh. W zasadzie zostawię tutaj ten zestaw. Kiedyś to docenimy. Dobra, gdzie jest spanko? Tu na przykład. Mieścisz się tu? Wciśniesz się, Mackenzie? Będzie musiał. Pora? Akurat dopiero noc przyszła.
A szkoda tych rzeczy. Trzeba będzie obczaić. Kurczę, ja tu sól zostawiłem dziesięć kilo. Gdybym tą sól zabrał na przybrzeżną, to bym tam zrobił suszarkę na mięso. Hmm. Plus dziesięć, czterdzieści kilo. Ajajaj. Albo spróbował dobić targu z handlarzem o worek soli. Tylko pytanie, ile akumulatorów za to będzie chciał. No dobra. Widzimy się za dychę. Nie wiem, czy widziałem gdzieś tu radio w efekcie. Chyba nie. A zorza była przed chwilą. Jeszcze wcześnie rano. Co możemy przeczytać? Już zaliczy, mam nadzieję. No, i już coś widać, słuchajcie. Przeżyliśmy sto siedemdziesiąt pięć dni. Tryb lodowy stalker. Szukamy sweterków i specjalnych itemków świątecznych. Jak coś wiecie w temacie, piszcie w komentarzu. Tymczasem ja się odmeldowuję ciut wcześniej w tym odcinku. Podobało się, nie podobało się, wiesz co czynić. Trzymajcie się ciepło i adios!